Cześć, dzień dobry moi drodzy. Musiałem niestety wyjść z domu, ponieważ mam bardzo pilną sprawę do załatwienia w centrum miasta, w centrum Krakowa. To znaczy jesteśmy teraz w centrum Krakowa, tylko że tak jakby z drugiej strony, bo jadę na ulicę Starowiślną i muszę tam załatwić niestety pewną pilną sprawę, a potem skoczę na chwilę do, do sklepu, bo brakuje mi kilka rzeczy dla mojej córeczki. No takich drobiazgów, no ale niestety muszę, muszę. Od godziny, od godziny dwunastej mniej więcej, od czwartku siedzę w domu, czyli jeżeli dzisiaj jest wtorek, tak, czyli czwart-, czwartek popołudnie, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, dzisiaj jest wtorek, cały czas przesiedziałem w domu. Nie wiem, jak wygląda sytuacja na mieście, no i stwierdziłem, że co nieco nagram. Mam rejestrator, więc jesteście w stanie zobaczyć, jak wygląda świat z perspektywy kierowcy. Mam GoPro, więc mogę co nieco do was powiedzieć. Jak na razie moje, moje wrażenia są pozytywne, ponieważ przechodziłem obok takiego mniejszego sklepu, takiego mniejszego marketu obok, obok mojego domu i bardzo mi się spodobało, że były otwarte tylko drzwi automatyczne. Normalnie tam jest jeszcze drugie wejście ze zwykłą klamką i ono było zamknięte. No więc to jest fajne, że się zmusza ludzi do tego, żeby nie wchodzili wejściem, żeby nie dotykali tej klamki, żeby ewentualnie tego wirusa nie przekazywali. Jeżeli chodzi o ludzi, no to ludzi nie ma wiele, ruch na ulicach też jak na razie jest bardzo mały moim zdaniem. Zobaczymy zaraz, bo wyjedziemy na aleję. Oczywiście ja sobie tutaj też skrócę trochę to nagranie, pokażę wam tylko te najbardziej istotne kwestie, żeby nie chciałbym, żeby e, nagranie, cały ten film trwał, nie wiem, pół godziny, bo myślę, że nikomu się nie będzie chciało e, oglądać, jak ja jadę przez miasto. No ale tutaj właśnie sobie zobaczymy aleję, przejedziemy sobie przez Rondo Mogilskie, e, przez ulicę najprawdopodobniej Grzegórzecką, chociaż tam coś było pozamykane, nie wiem jak teraz jest, bo rzadko się tam zapuszczam na tą drugą stronę centrum miasta, że tak powiem, bo w tym momencie jesteśmy od strony Krowodrzy. No zaraz zobaczymy. W każdym razie no oceniam pozytywnie. Taki plac niedaleko mojego domu, widziałem dwie osoby na tym placu. Wszystkie stoiska w zasadzie pozamykane, tylko jedno było otwarte. No więc widzę, że ludzie się tego trzymają i starają się siedzieć w domu. Jeżeli chodzi o samochody, no to o, teraz widać bardzo dobrze, że jest pusto na alejach.
A jak sytuacja w autobusach? No tutaj niewiele ludzi, a w sto siedemdziesiąt dziewięć ciekawe, ciekawe ilu. Też pusty. Pusty jest. Tutaj obserwuję dość duży ruch z naprzeciwka, z Alei dwudziestego dziewiątego listopada. No ale powiedzmy sobie szczerze, też nie każdy nie, może siedzieć w domu. Są ludzie, którzy pracują, e, są ludzie, którzy muszą gdzieś podjechać do rodziny, e, zostawić zapasy. Dzisiaj byłem u sąsiadki, mo-, starszej osoby, zapytać się, czy nie trzeba jej coś kupić, e, do domu. Mówi, że nie wychodzi z domu, ale że syn ją zaopatrzył. E, więc, e, więc no wiadomo, ten syn też musiał do niej dojechać. E, widzę, że jest mniejszy ruch, dużo mniejszy ruch. E, taki ruch obserwuję czasami w święta, mm, wtedy, kiedy mm, dużo ludzi wyjeżdża z Krakowa, kiedy dużo ludzi siedzi w domach, siedzi z rodziną, to wtedy właśnie tak wygląda Kraków, opustoszały. No i dzisiaj jest dokładnie tak samo, mimo że jest wtorek, można powiedzieć, że prawie środek tygodnia. Więc ludzie siedzą w domu i dobrze, i dobrze, bo niwelujemy, niwelujemy rozprzestrzenianie się tego wirusa. Tuż przed wyjściem z domu, y, wyczytałem, że mamy już dwieście pięć przypadków za zakażenia wirusem. Y, co patrząc na to, że jak nagrywałem film dla was, y, na naukowo, ten o, o, o chorobie, o wirusach i tak dalej, było sto jedenaście osób, czyli w dwa dni prawie sto osób. No to przyrost robi się coraz większy i on będzie coraz większy. W każdym razie y, widziałem, że dwie nowe osoby w Małopolsce. Do tej pory mieliśmy na początku bardzo długo jednego mężczyznę, który podobno zachował się wzorowo, wzorowo, jeżeli chodzi o y, zachowanie. Nie wychodził z domu, a potem się zgłosił y, do odpowiednich służb, więc najprawdopodobniej nikomu wirusa nie przekazał. Kobieta, druga kobieta podobno była w kwarantannie, więc też raczej nie przekazała nikomu wirusa. Też wróciła z zagranicy, została skierowana na kwarantannę, a teraz kolejne dwa przypadki zakażeń. Tutaj niestety nie wiem, nie czytałem na ten temat jeszcze, jaka jest historia tych, tych dwóch osób. No miejmy nadzieję, że też nie rozniosły tego wirusa dalej. No ale z dwieście, dwieście pięć osób w tym momencie. No i niestety kolejny przypadek śmiertelny. Pięć osób już niestety wirus wykończył. Jesteśmy teraz na rondzie Mogilskim w Krakowie. I też nie obserwuję tutaj jakiegoś wielkiego ruchu. Normalnie we wtorek o godzinie dziesiątej trzydzieści, bo jest teraz godzina dziesiąta trzydzieści, jak prowadzę samochód, to y, tutaj są często korki.
Okej, jedziemy dalej. Skoczę sobie do Biedronki na Ofiar Dąbia. Mam po drodze kilka innych Biedronek, ale takich albo bez parkingu, albo takich mniejszych. A zależy mi na tym, żeby móc swobodnie zaparkować i no i móc, móc zrobić jakieś większe zakupy. Żona zrobiła listę. Więc zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie zatowarowana i kupię to, co chcę kupić. Jesteśmy na skrzyżowanie w centrum miasta. Ruch nieduży, ludzi niedużo. Jedzie tramwaj, jest całkiem pusty. W pierwszym wagonie to może widzę sześć osób. W drugim chyba były trzy, więc naprawdę pusto. Pusto. Bardzo się cieszę, że ludzie wzięli sobie to do serca, żeby nie wychodzić z domu. No, to jest jedyne, co w tym momencie możemy zrobić jako społeczeństwo, żeby zatrzymać tą epidemię, pandemię. Dobra, zjeżdżamy na zakupy i zobaczymy, ile jest ludzi na parkingu. Widzę, że tutaj jest trochę tych samochodów. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj. W miarę, w miarę pusto, szczerze mówiąc. Dawniej robiłem tutaj zakupy, jak mieszkałem w innym rejonie i, i wydaje się, że wygląda to nieźle. Ciekawe, jak w środku i czy są towary. Okej, jedziemy. Muszę powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Ta panika, która była przez ostatnie dni, to po prostu była tak niepotrzebna. Biedronka jest cała zatowarowana. Wszystko było. Kupiłem wszystko, co miałem na liście, no może nie licząc pesto, ale akurat pesto w Biedronce to często e, takiego jak ja lubię nie dostawałem, e, więc e, się nie liczy. W każdym razie było wszystko. Papier toaletowy, e, jajka, woda, e, mąka, e, wszystko, mięso, wszystko, co ludzie wykupywali, teraz jest w sklepach. Biedronka wyglądała normalnie tak jak, e, tak jak zawsze, jak się jeździ na zakupy.
Bardzo podobało mi się też zachowanie ludzi w kolejce. Stanęli tak, żeby w metrowych, nawet w półtora metrowych odstępach. To było pozytywne. Jeżeli chodzi o zachowanie ludzi, też raczej unikają kontaktu. Widziałem kilka razy coś takiego, że jak ktoś coś tam wybierał na warzywach, to inna osoba stanęła gdzieś kawałeczek dalej, żeby się nie narażać. Jedna mała uwaga, pani w kasie nie miała rękawiczek, a wcześniej, chwilę wcześniej wykładała towar. Te rękawiczki no mogła, mogłyby być, bo w innych sklepach widziałem, że coś takiego było. Pojadę sobie nie tą samą drogą, co przyjechałem, tylko pojadę sobie przez yy, tak o, obok Lidla. Chciałem zobaczyć, jak parking w Lidlu wygląda, czy też jest dużo ludzi. Zobaczymy. Też, też będziecie mogli to zobaczyć. Okej, tutaj mamy Lidla. I jak parking na Lidlu, jak jeżeli chodzi o ilość miejsc. Też tu kiedyś to bywałem częściej. Jak mieszkałem w tych okolicach. No, samochodów trochę więcej niż w Biedronce. Ale y, ten Lidl jest większy też powierzchniowo niż Biedronka. Więc pewnie ci ludzie się zgubili tutaj. Mm. Nie było bardzo dużo. Bywało dużo, dużo więcej. Widziałem, jak na tym parkingu w taki dzień jak dzisiaj we wtorek nie można było normalnie zaparkować, bo brakowało miejsc. Okej, zróbmy sobie małe podsumowanie. No więc tak, ludzie z reguły siedzą w domu. Na ulicach jest ruch taki jak powiedzmy w święta. Niedużo ludzi chodzi, niedużo ludzi jeździ i dobrze. Bardzo mnie to cieszy, ludzie się e, zasugerowali i trzymają się tego, że nie trzeba, że nie trzeba, e, że trzeba siedzieć w domu, więc to jest bardzo dobra wiadomość. Pewnie wychodzą tylko ci, co muszą i bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o sklepy, no, w sklepach nie ma dużo ludzi, e, kolejki nie są duże, jeżeli już są, to ludzie się zachowują odpowiedzialnie. No i przede wszystkim są towary, nie ma żadnego problemu z kupieniem e, ani papieru toaletowego, ani mięsa, mm, ani nawet pieluch. No ja akurat miałem problemy w tamtym tygodniu z kupieniem e, pampersów dla, dla córki. Wszystko jest, wszystko jest w odpowiednich ilościach i jeżeli chodzi o zatowarowanie, to nie ma się czego, yy, nie ma się o co martwić. Dlatego ten szał, który się pojawił w, tam, w tamtym tygodniu, pod koniec tamtego tygodnia, jest dla mnie niezrozumiały.
E, naprawdę to miało tylko, to mogło przynieść tylko negatywne skutki i jeżeli takie negatyw-, negatywne skutki będą, no to się przekonamy za tydzień, dwa, prawda? No bo ten wirus do czternastu dni nie daje objawów i dopiero później, e, są objawy, więc być może będziemy mieć po prostu wysyp za jakieś dwa tygodnie, za tydzień, dwa, e, kiedy się okaże, że ci ludzie, którzy chodzili po sklepach i robili niepotrzebne zakupy, stali niepotrzebnie w kolejkach, mm, zaczną chorować. No i to jest przykre. Zobaczymy, co będzie. No miejmy nadzieję, że jednak, e, wszystko będzie w porządku. Jeżeli chodzi o Kraków, to w Krakowie towarów jest pod dostatkiem. Jeżeli chodzi o... E, ciekaw jestem, jeżeli, jak to jest, jeżeli chodzi o inne miasta. E, dlatego piszcie. Jestem bardzo ciekawy, czy u was też, e, jest w porządku, jeżeli chodzi o zakupy i jeżeli chodzi o ulice, to są one w większości opustoszałe. Dziękuję wam, ja dojeżdżam do domu, no i przez najbliższe kilka dni co najmniej zamierzam z niego nie wychodzić. Więc trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia.